Tylko głośniej, nie?
Mhm.
No tak.
Żeby było słychać. Dzień dobry, Warszawa, przychodnia. A ludzie, którzy są ze mną, to jest młodzieżówka I P, która wam pomaga. Nie wiecie jak? <clears throat> To ci wam zaraz pokażą. Dawać.
No,
<laughs>
Żeśmy plakaty zrobili.
Głośniej, głośniej.
generalnie zrobiliśmy dla was akcję plakatową. To jest jedna z rzeczy, które dla was robiliśmy. Od ostatniego czasu, czyli właściwie od poniedziałku, kiedy, kiedy mieliście swoje protesty, jesteśmy z wami, pomagaliśmy wam w ogarnianiu tych protestów, nagrywaniu, nagłaśnianiu ich. Ostatnimi czasy też robiliśmy dla was banery na, na dźwigi, na przykład, które mia- ma, będą rozwieszane w najbliższym czasie, a dzisiaj będziemy ruszać na akcję plakatową.
Dokładnie.
Plakatową, może nie wlepki, ale to będą te mniejsze plakaty, które będą rozklejane pod budowami, tak?
Tak, tak.
Tak.
Oczywiście e, takie hasła, żeby było wiadomo, żeby było widać. E, operatorzy już zapewnią to, że będzie słychać. <laughs> A tutaj, e, jakby to nazwać? Partyzantka taka po cichu <laughs> jedzie z plakatami. E, teraz tak, na proteście byliście. Pierwsze, co się rzuciło w oczy i co tam jakieś hejterzy wytykali, wasze flagi. E, Bandera czy
No, nasza flaga to jest, to jest flaga
syndykaliści?
Syndykaliści.
syndykalistów. My, tak jak sama nazwa wskazuje, syndykaliści, działamy po prostu w imię pracowników, poza partiami politycznymi, poza jakimiś tam głębi- głębokimi ideologiami. My po prostu tutaj jesteśmy, żeby wesprzeć pracowników. Właściwie to nic więcej ponadto.
Czyli e, jak sobie wpiszecie w Google, to też będzie o syndykalistach coś takiego, że dążą właśnie do związków zawodowych. Nie jest to żadne typowo lewicowe, tak,
Tak, tak.
Tak.
ugrupowanie, tylko e, kapitalizm w takim, e, w takim kontekście, że jest oczywiście pracodawca i pracownik, ale żeby to wszystko się zazębiało i była ochrona tego pracownika, to właśnie związki zawodowe. Bo jednostka nie znaczy nic, ale razem zebrani e, macie ochronę. Coś jeszcze byś dodał?
No ja uważam, że jeżeli chodzi o, o, o nas, bo my możemy się wydawać jakąś taką skrajnie lewicową grupą, ale tak jak mówiłem, jako syndykaliści staramy się tylko i wyłącznie pomóc wam, nie pomagać za was, tylko stać po prostu z boku i wam pomagać w jakichś takich akcjach plakatowych, w organizowaniu związków zawodowych, żebyście wy mogli po prostu własne prawa wywalczyć sami. My jesteśmy tutaj tylko jako tło, jako jakaś pomoc zewnętrzna.
I zobaczcie, że to są młodzi ludzie, którzy e, już pracujecie?
Pracowaliśmy, ja przynajmniej pracowałem na czarno.
Ja jeszcze nie.
Normalna Polska, nie? <laughs> Umowa. <laughs> Jeżeli my wywalczymy, to oni I ich pokolenie, że tak powiem, będzie wchodzić na rynek pracy w coś normalnego. Nie powiedziane, że żadne z nich nie będzie mogło zostać operatorem żurawia. I teraz jak my wywalczymy, to ten zawód też się zmieni. Żeby nie było tak, jak z motorniczymi, nie, maszynistami, czyli na kolei zabrakło maszynistów i raptem teraz muszą być szybko doszkalani i to jest problem. I u nas jest to samo. Młody narybek nie chciałby pracować w takich warunkach, jak my pracujemy. Jeżeli my zawalczymy, a oni nam pomogą, to oni, wchodząc na rynek pracy, będą już wchodzić też na coś normalnego. Co się jeszcze chyba w Polsce nie zdarzyło, żeby było w jakimś zawodzie normalnie. Lub jest takich zawodów bardzo mało. Tak?
No tak.
Tak.
<clears throat> Czyli jakby inwestycja. Młodzi ludzie, e, niektórzy siedzą na forach i tam tłuką, tam tłuką komentarze, e, tak jak, jak przeciwna grupa na przykład, tylko że tamci czasami gadają głupoty e, <laughs> i powielają głupoty, a tu jest czynny, faktyczny jakby udział w tym. Jeżeli nauczą się organizować, jeżeli nauczą się protestować, znają na przykład prawo, bo czynnie biorą udział w takich protestach, to oni są też świadomi. Czyli pracodawca nie będzie mógł na przykład wciskać im kitu, bo oni swoje prawa znają. Czy to kodeks pracy, czy to prawa pracownicze, czy wszystkie inne. Coś jeszcze chciał dodać?
Chyba to wszystko.
Chyba to wszystko?
No, wszystko dobrze powiedziane.
Dobrze. E, ulotki są po polsku i po ukraińsku. Dlaczego? Bo Ukraińcy teraz u siebie na Ukrainie protestują o to, żeby uzyskać sto pięćdziesiąt hrywien, czyli też minimalne wynagrodzenie za swoją pracę. Jeżeli w Polsce my wywalczymy to, co jest w naszych postulatach, że tak powiem, to nie będzie jakiegoś podziału na lepszych i gorszych i w tym momencie Ukraińcy będą pracować za te same stawki i nie będzie powiedziane, że Ukraińcy zabierają wam pracę. Bo jeżeli ktoś jest nygusem yy, i pracodawcę to kole, że tak powiem, to będzie sobie mógł wybrać lepszego za tą stawkę, a niekoniecznie tańszego, bo tańszy też nie oznacza, yy, że będzie lepszy. Jeżeli przyjeżdża ktoś z zagranicy i miałby pracować tu za niższe stawki niż my jeszcze pracujemy, a my już narzekamy na stawki, to on też nie będzie miał kwalifikacji. Ale jeżeli będziemy mieli stawkę równą i na przestrzeni Europy Wschodniej, że tak powiem tu, nie Unii Europejskiej, tylko na Europy Wschodniej, normalną i godziwą, to przyjadą tu też lepsi ludzie, którzy mają więcej kwalifikacji i będą mogli spokojnie do tej pracy podchodzić, co pomoże także przedsiębiorcom.
Wykończymy burmelantów, że tak powiem.
Można powiedzieć.
Bo to nie chodzi o to, żeby w naszej pracy leżeć do góry brzuchem cały dzień, tylko uczciwie też pracować i wtedy te pieniądze, które otrzymujemy za, za naszą pracę, będą też uczciwie zarobione. I pośrednicy czy, czy pracodawcy nie będą mieli z tym problemu, żeby właśnie takie stawki utrzymywać i takich pracowników utrzymywać.
Ważne jest też chyba to, że to nie jest walka między jednym pracownikiem a drugim pracownikiem, tylko to jest generalnie walka pracowników o wyższe stawki, o lepsze warunki pracy, więc to jest troszeczkę tak, jakby osoby z tej samej drużyny piłkarskiej gryzły się między sobą, a to pracownicy powinni walczyć ramię w ramię o lepsze stawki, lepsze warunki pracy, a nie między sobą, bo to jest troszeczkę takie kontrproduktywne, przynajmniej mi się tak wydaje.
I jeden cel. I w tym momencie co jeszcze robimy? Podnosimy jakość operatora, jakość pracy i utrzymujemy jakieś normy yy, B H P, czy, czy, czy normy, jakby to nazwać?
Po prostu higie...
Jakościowe.
No, jakościowe.
Tak, higienę pracy, normy jakościowe.
Właśnie. Dobra, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Hej.